Kiedy nadchodzi czas pożegnania bliskiej osoby, ostatnią rzeczą, o którą powinna martwić się rodzina, jest sposób, w jaki to zrobić. Zakład Usług Pogrzebowych ORCUS funkcjonuje na lokalnym rynku od ponad 25 lat i świadczy w tej branży kompleksową obsługę uroczystości pogrzebowych. Wieloletnie doświadczenie gwarantuje wykonanie usługi na najwyższym poziomie. Oferujemy duży wybór wieńców i wiązanek, które na życzenie klienta dostarczamy na miejsce ceremonii. Posiadamy szeroki asortyment trumien oraz urn. Nasza firma posiada kilka specjalistycznych pojazdów niezbędnych do obsługi ceremonii pogrzebowych. Organizujemy krajowy i międzynarodowy przewóz ciał i prochów. Zajmujemy się redagowaniem i publikacją nekrologów. Posiadamy własną salę pożegnań. W biurze lub w Państwa miejscu zamieszkania nasz pracownik pomoże wypełnić wszystkie dokumenty oraz doradzi w organizacji uroczystości. Dla osób nie mogących wziąć udziału w uroczystości pogrzebowej umożliwiamy prywatną transmisję online. Nasz zakład jest czynny całą dobę. Świdwin, ulica Kombatantów Polskich 4A.